A victory is sweetest when it leads to another. After this, all will fear my power. <laughs> Your execution is at hand!
Siema, z tej strony profesor Frinu i witam was w pierwszej lekcji w Akademii Katariny. Zajmijcie swoje miejsca i posłuchajcie. Na dzisiejszej lekcji omówimy do niej build, czyli runy, przedmioty oraz summonerki. Zapraszam do oglądania. Ok, pierwszą podstawową stroną na runy dla Katariny jest strona pod Conquerora, czyli tutaj lecimy Conqueror, Triumph, Legend Tenacity i Coup de Grace. Później w dominacji bierzemy Sudden Impact i Relentless Huntera. I tutaj w dodatkowych bierzemy Adaptive, Adaptive i Armor albo Magic Resisty w zależności od przeciwników. Ok, drugą stroną na runy dla Katariny jest pod Electrocuta, czyli Electrocute, Sudden Impact, Eyeball Collection, Relentless Hunter i z precyzji bierzemy Triumpha i Coup de Grace. I tutaj tak samo Adaptive, Adaptive Armor i Magic Resisty w zależności od przeciwnika. Trzecią stroną na runy dla Katariny jest pod Dark Harvesta. Bierzemy Dark Harvest, Sudden Impact, Eyeball Collection, e, Relentless Hunter i tutaj w Sorcery weźmiemy sobie Absolute Focus i Gathering Storm. A tutaj tak samo jak wcześniej. Ale powiem wam, że osobiście nie polecam tej strony na runy, bo według mnie Electrocute jest po prostu lepszy. Katarina ma naprawdę bardzo dużo stylów gry i naprawdę można yy, różnie, różne runy pod nią brać i na przykład można tutaj wziąć Last Standa zamiast Coup de Grace. Ja osobiście właśnie biorę tego Last Standa i moje runy, jak gram pod Conquerora, w dziewięćdziesięciu procentach wyglądają tak, ale też trzeba patrzeć się na przeciwnika, bo jeżeli na przykład nie mają praktycznie w ogóle C C, no to Tenacity jest nam niepotrzebne, lepiej wziąć wtedy attack speeda. Do wyboru też mamy tutaj Ravenous Hunter zamiast Relentless Huntera, ale powiem wam, że Ravenous Hunter tyle nerfów dostał i że po prostu Relentless Hunter, czyli ten pod movement speeda, jest na nią silniejszy. Jeżeli mamy jakiś ciężki matchup, to możemy wziąć Bone Plating i tutaj Unflinching, albo możemy też wziąć Overgrowtha. To jest te, w zależności od tego, czy przeciwnicy mają dużo C C, no to wtedy lepsze jest Tenacity, a jak nie, no to ten Overgrowth. I jeśli, jeśli gramy właśnie na trudny matchup, to Bone Plating, ale to jest taki trudny matchup jak na przykład Yasuo Z czy coś takiego, bo jeżeli gramy na range matchup, no to zamiast Bone Platinga bierzemy Second Winda i to nas wtedy heala po każdym autoataku przeciwnika i to jest po prostu lepsze.
Jeszcze do wyboru zamiast Sudden Impact mamy Taste of Blood, który da nam trochę sustainu na linii. Ok, więc przejdźmy do summonerków na Katarinie. Są dwie szkoły. Jedni biorą Flasha i Ignite'a, inni biorą Teleporta i Ignite'a. I to już od was zależy, co wam się bardziej podoba. Jedni biorą tak, inni biorą tak, yy, więc to naprawdę od was zależy, w którą szkołę chcecie iść, ale można jeszcze dodatkowo iść Exhausta plus Ignite'a, jeśli gramy w sumie tylko na Tristanę opłaca się brać Exhausta plus Ignite'a i jeszcze do wyboru jest Cleanse plus Ignite i Cleanse'a bierze się wtedy, kiedy w przeciwnym teamie jest Twisted Fate, kiedy gramy na Twisted Fate'a i, i też na Lissandrę, tak myślę, i jak się boicie, to może na jakąś Ahri czy coś takiego, ale na Ahri to akurat bym proponował wziąć T P K czy tam Flasha, tak jak mówiłem, są dwie szkoły. I tak, Cleansa po prostu wtedy, kiedy przeciwnik ma point and click C C, czyli Twisted Fate no roluje żółtą kartę i wam daje, nie da się tego uniknąć. Lissandra klika R-kę i jesteście zestunowani, dlatego Cleanse w tej sytuacji będzie lepszy. A tak to musicie sami zadecydować, czy chcecie grać z Flashem i Ignite'em, czy z Teleportem i Ignite'em. Ok, więc przejdźmy teraz do itemów na Katarinie. Jeśli myślimy o itemach, no to musimy też pomyśleć nad jakie runy sobie wzięliśmy, ponieważ one się łączą w pary. Jeśli gramy pod Conquerora, no to tak wygląda nasz full build, czyli zaczynamy od Nashor Tootha, później Riftmaker, później Zhonya, Void Staff i Rabadon. Oczywiście kolejność jest dowolna, ale ważne jest to, żeby Nashor Tooth był pierwszym itemkiem, później y, Riftmaker, chyba że y, potrzebujemy tej Zhonyi dosyć wcześnie, no to wtedy, ale ogólnie to polecam Nashor Tootha, a później Riftmakera. A buty to oczywiście y, wtedy, kiedy można, bo Katarina naprawdę potrzebuje tych butów szybko, żeby roamować, więc buty nawet mogą być pierwsze przed tym Nashor Toothem, jeśli nam y, nie starczy pieniędzy na całego Nashor Tootha albo na tam jakieś jego części. Jeśli, jeśli idziemy pod Electrocuta, no to zmienia się nasz Mythic item, czyli zamiast Riftmakera bierzemy sobie Rocket Belta. Oczywiście, jeśli wam się nie podoba Rocket Belt, to później, mm, później omówimy sobie jakieś alternatywy do tego, ale ja wam osobiście polecam brać Nashor Tootha, Rocket Belta, Zhonyę, Rabadona i Void Staffa. Oczywiście y, kolejność w zależności od tego, co nam teraz będzie potrzebne.
A jeśli idziemy pod Dark Harvesta, to myślimy o tym, żeby iść full A P, bomba, gościu, czterysta A P w piątej minucie, wiesz, o co chodzi, dlatego z bomby bierzemy Nashor Tootha i później od razu Rabadona. Jeśli jeszcze możemy, no to Dark Seala i później Mejai'e, żebyśmy mieli dwadzieścia pięć stacków, no i wtedy mamy naprawdę bardzo dużo A P, bardzo dużo damage'a pod one shota. No i oczywiście buty, Rocket Belt, Zhonya i Void Staff. Jeśli idziemy pod... Jeśli chcemy iść Katariną pod A D, to tylko i wyłącznie z Conquerorem. I build na A D wygląda mniej więcej tak. Bierzemy Botrka jako pierwszy item, później bierzemy Divine Sunderera, ewentualnie Krakena, jeśli przeciwnicy są bardziej tankowaci, później Ravenous Hydra, później Steraka i na końcu Zhonya i, i może być też jeszcze Guardian Angel zamiast tej Zhonyi. Ok, teraz wszystkie alternatywy, jakie możemy e, brać. Na przykład nie podoba wam się e, Rocket Belt, no to można wziąć tego Night Harvestera. Oczywiście, tak jak mówiłem, Katarina ma różny styl grania, każdy nią woli grać inaczej. Ja lubię grać pod Rocket Belta, jeśli tobie to nie odpowiada, weź sobie Night Harvestera, nie ma problemu. Mejai'a, Mejai'e ulepszamy wtedy, kiedy mamy dziesięć stacków na Katarinie i wtedy się jeszcze bardziej snowballujemy, albo jeśli my jesteśmy nafidowani, a nasz teamek tak średnio wypada, no to wtedy musimy mieć Mejai'e kupioną, żeby to A P się stakowało, żeby jeszcze wyciągnąć tę gierkę. Lich Bane to dla mnie najbardziej kontrowersyjny item, <laughs> jeśli chodzi o Katarinkę, i możecie się ze mną teraz nie zgodzić, ale według mnie Lich Bane jest teraz totalnie useless. Na początku sezonu był dobry, teraz dostał tyle nerfów, że ja Lich Bane'a nie kupuję. Praktycznie nikt nie kupuje tego Lich Bane'a, więc ja go osobiście nie polecam. Jeśli lubisz z tym grać, nie ma problemu, ja bym go osobiście nie polecił. Następnym alternatywnym itemkiem jest Banshee, czyli jeśli przeciwnicy mają dużo A P, no to wtedy polecam Banshee. Ten shieldzik, te Magic Resisty naprawdę mega dużo pomagają. Do wyboru jeszcze mamy y, różne formy Q S S-a. Możemy wziąć Silver Meredawna albo Mercurial Scimitara, sorry, że tak <laughs> nazywam te itemki, ale ja nie wiem za bardzo, jak się je czyta. Jeśli przeciwnicy mają na przykład Malzahara, wtedy Q S S jest potrzebny, może też Mordekaisera albo jakieś tam inne stuny. Polecam wziąć jak, w jakiejś formie Q S S-a i być bezpieczny. Albo też można po prostu y, lepiej się pozycjonować w teamfighcie, ale jak mówimy o itemkach, no to warto właśnie wspomnieć o tych alternatywach. Jeszcze możemy wziąć innego rodzaju buty. Jeśli mają no praktycznie pięć A P, to można wziąć Merkurki i wtedy jest kozacko, mniej dostajemy damage'a. A jeśli są full A D, to możemy wziąć Tabi, ale ja osobiście polecam y, wziąć normalne buty na przebicie i ich zabijać. Dodatkowo jeśli gramy Katariną pod A D, zamiast Divine Sunderera możemy wziąć Krakena, jeśli przeciwnicy są bardziej tankowaci. Dobra, teraz itemy startowe na Katarinie. Jeśli bierzemy Conquerora, to polecam brać Doran Blade'a i potkę i wtedy szukać jakiegoś tam killa na drugim, trzecim levelu, żeby po prostu zabijać przeciwnika, bo z Doran Blade'em jesteśmy naprawdę mega silni, jeszcze dodatkowo z Conquerorem, która jest najlepszą runą w early i wtedy możemy coś tam poszukać przeciwnika i go pozabijać. Jeśli idziemy pod A D Katarinę, to możemy wziąć Longsworda z jedną potką albo z trzema potkami. Jedna potka albo trzy potki to tak naprawdę y, jest wasz wybór. Mi się osobiście lepiej gra z tą jedną potką zieloną, tą większą. Jeśli idziemy pod Electrocuta, no to wtedy Dark Seala polecam wziąć i tak samo z tymi potkami, albo jedną większą, albo te trzy mniejsze. A jeśli gramy na kogoś range czempiona, który ma naprawdę mocne early i nas może znieść z tego mida, jakaś Tristana, Lucian, może nawet Syndra, może nawet jakieś inne czempiony, które dosyć mocno was obijają, no to można wziąć Doran Shielda i oczywiście w runach ten resol-, w Resolve'ie Second Winda. Jeszcze tylko wspomnę szybko o itemach, jakie można kupić przy pierwszym recallu, więc jeśli przeciwnik jest A D, no to można wziąć Seeker's Arm Guarda, żeby po prostu armor się stakował i będzie wszystko git. Dark Seal, jeśli nie kupiliśmy go jako pierwszy item, no to zawsze Dark Seal. Jest to naprawdę świetny item, więc jeśli na pierwszy item wzięliście Doran Blade'a albo Doran Shielda albo byle co, no to przy pierwszym recallu kupcie koniecznie Dark Seala. A jeśli przeciwnicy mają dużo A P, no to możemy się skusić na Verdant Barrier, który nam daje Magic Resisty, ale ja osobiście tego nie polecam, ale jest taka opcja. Jeśli naszym zadaniem jest nie ginąć i gramy na przeciwników pod A P, no to ten item spełni swoje zadanie. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i widzę was na następnych zajęciach. Trzymajcie się, cześć!